Chcesz być rozpoznawalna. Chcesz zarabiać na swojej wiedzy i kontaktach w internecie. Chcesz zmieniać świadomość innych albo może świat poprzez Twoje działania, Twoje produkty. Jaką drogę trzeba pokonać, aby znaleźć odpowiedzi na pytania, jak to zrobić? Może trzeba pojechać w góry, może na drugi koniec świata. A może odpowiedź znajdziesz w grupie lub społeczności? Może musisz odciąć się od zewnętrznych bodźców i spędzić czas w samotności? W dzisiejszym odcinku podpowiem Ci, jak trafić do sedna, dlaczego tak naprawdę, uczciwie, sama przed sobą chcesz być rozpoznawalna. Przygotowałam listę pięciu najważniejszych punktów, które mogą Ci w tym pomóc. Dlaczego Twoją komunikację w internecie warto zacząć od podróży w głąb siebie? I dlaczego powierzchowne działania w social mediach nie dadzą Ci satysfakcji i wyników sprzedażowych? Czy działać ze wsparciem specjalistów, czy samemu? Nazywam się Emilia Bartosiewicz Brożyna. Zatrzymaj się na chwilę w życiowym biegu, rozgość się w swoim ulubionym fotelu w domu lub w samochodzie i posłuchaj mojego podcastu Imagine Yourself na YouTubie lub wybranej aplikacji podcastowej. Możesz wesprzeć także tworzenie tego podcastu i moje działania na Patronite. Skąd pomysł na ten odcinek? Kiedy zaczynam pracę z nową osobą nad jej pozytywną rozpoznawalnością, stawiam bardzo dużo pytań. Czasem oczywistych, innym razem bardzo niewygodnych albo takich, na które odpowiedzi nie pojawiają się od razu. Trafiają do mnie kobiety, które chcą zarabiać na swojej wiedzy i doświadczeniu. Czują, że internet może im w tym pomóc. Dotarły do ściany w swoich działaniach w social mediach. Niby coś robią, publikują posty, są aktywne, ale na końcu dnia nie są zadowolone z przekazu. Czują, że nie docierają do tych klientów, których chciałyby mieć. Ich imię i nazwisko nie pojawia się w gronie ekspertów, w branży, w której działają od kilku albo kilkunastu lat. Nie zarabiają tyle, ile by chciały. Zaczynając pracę nad budowaniem marki w internecie, ale także budując relacje biznesowe w realu, bardzo często moje rozmówczynie skupiają się na tym, co według mnie jest na końcu, czyli tym, że chcą być rozpoznawalne, mieć więcej followersów, klientów, tych pięknych i kuszących zasięgów, no i oczywiście występów w roli ekspertki w telewizji. Czyli pragną wszystkiego, co jest widoczne także dla innych lub mają inni. Choć jak się okazuje w trakcie pracy, nie zawsze to jest dla nich najważniejsze. Twój czas jest ograniczony, więc nie marnuj go, żyjąc cudzym życiem. Nie daj się uwięzić przez dogmaty, które są rezultatami myślenia innych ludzi.
Nie pozwól, aby hałas cudzych opinii zagłuszył Twój wewnętrzny głos. To są piękne słowa Steve'a Jobsa. I tutaj pojawia się pytanie, co jest najważniejsze właśnie dla Ciebie? Jeśli nie znasz siebie, swoich marzeń, celów, to jak chcesz opowiadać o sobie? Zaprosić Twoich potencjalnych odbiorców do Twojego świata, którego sama nie znasz. Albo nie do końca wiesz, jaki chcesz, żeby był. Zdarza się także, że chcesz ukryć świat, w którym jesteś. Nie chcesz pokazywać go innym. Do czego w takim razie chcesz zaprosić swoich rozmówców? Jakie komunikaty chcesz dawać? O czym chcesz pisać? Co publikować? Warto mieć cele i marzenia, ale te marzenia i cele same się nie zrealizują w jakiś magiczny sposób. A tym bardziej nie zrealizuje ich ktoś bez Twojej pomocy, wizji. Odpowiedz konkretnie na dwa ważne pytania. Pierwsze. Czego pragniesz od swoich mediów, od swojej obecności w social mediach? Sławy, rozgłosu, klientów, tysięcy serduszek, słów pocieszenia, a może doceniania? Może się zdziwisz, ale często obserwuję sytuacje, kiedy właścicielki firm, dojrzałe, mądre, fantastyczne kobiety w biznesie, prywatnie czują się samotne i niedocenione. Wtedy ten internet, ci odbiorcy, fani po drugiej stronie ekranu stają się złudnym pocieszycielem. Choć zdarza się, że prowadzi do jeszcze większego emocjonalnego dołka. W dzisiejszym świecie ścigamy się o najlepszy wynik. W sporcie, w szkole, w olimpiadach, w biznesie. W internecie poprzez Instagram czy Facebook także rywalizujemy o lepsze zdjęcia, egzotyczne podróże, liczbę wirtualnych przyjaciół czy lepszy widok z okna na wakacjach. I nieważne, jaki jest wynik, bo w naszej świadomości jest zawsze ktoś, kto jest od nas lepszy. Pozornie wygrywa. Ma lepsze osiągnięcia, lepsze zasięgi. Ale czy to jest dla ciebie najważniejsze? Naprawdę? Czego pragniesz? Odpowiedz sobie uczciwie. Nie mi czy twojej koleżance. Samej sobie. Jak już będziesz wiedziała, to wtedy zacznij stawiać pierwsze świadome kroki w internecie i ustal swoje działania. Dopiero wtedy. Nie marnuj twojego czasu na coś, co nie jest twoje i nie sprawia ci satysfakcji i nie zawracaj głowy innym. Drugie ważne pytanie. Czego oczekujesz od tego całego internetu? Bardzo często o to pytam.
Czy social media mają być uzupełnieniem Twoich działań? Mają pomóc wizerunkowo? Czy nastawiasz się głównie na sprzedaż? Mają być Twoim przekaźnikiem wiedzy, miejscem, gdzie dzielisz się swoim doświadczeniem, wiedzą, czy może emocjami? Kiedy znasz odpowiedzi na te pytania, możesz wybrać jedną z dwóch opcji działań marketingowych, które warto wziąć pod uwagę. Mianowicie zatrudnić agencję marketingową lub P R-ową i zlecić im promowanie Ciebie lub prowadzić te działania samemu. W pierwszej opcji taka agencja zadba o ilość ładnych i profesjonalnych postów, publikacji w internecie czy tradycyjnych mediach. Zredaguje teksty lub napisze je od początku. Ale uwaga, agencja nie zrobi wszystkiego za ciebie. Agencja czy też ekspert może cię wspierać, ale nie jest w twojej głowie i nie czyta w twoich myślach, jakie masz marzenia. Na pewno zapyta cię o twoją specjalizację, w których obszarach chcesz się wyróżniać i w ogóle co jest takie unikatowe w twoich działaniach, produktach, ofercie. Może pomóc w ułożeniu i zaplanowaniu kampanii, strategii, ale bez twojej pomocy, wizji, misji jest to trudne i czasochłonne. Bardzo często oczekiwania są takie, że ta ilość publikacji ma przekuć się w tysiące klientów już po pierwszym miesiącu współpracy. A taka współpraca wymaga czasu i zaangażowaniu po obu stronach. Zdarzają się takie sytuacje, że właścicielka nie wie do końca, kim jest, jakie ma wartości, nie zna swoich potrzeb, no i daje wolną rękę agencji lub osobie, która ma zająć się budowaniem marki. I wtedy może pojawić się sztuczne kreowanie i narzucenie z góry pewnej wizji. Właścicielka akceptuje propozycję kampanii czy postów, bo są ładne i poprawne, kolorowe. Plan jest, działania są wdrażane, po czym właścicielka stwierdza, że to nie jest to, o co jej chodziło, że to nie wyraża jej oczekiwań i potrzeb. Nie potrafi dokładnie określić, co to ma być i co nie pasuje. Agencja próbuje coś zmienić, ale to wciąż nie to. A właścicielka stwierdza, że mało się dzieje, jest rozczarowana brakiem zamówień i klientów. Czasem udaje się wystąpić w T V, choć często wiążą się z tym dodatkowe koszty. Publikacje są i łechcą jej ego. Chwali się nimi przecież w social mediach, ale rezultatów sprzedażowych nie widać. I wtedy właścicielka rozwiązuje współpracę z agencją i obwinia ją za brak klientów i dodatkowych lajków. Szuka kolejnej agencji, kolejnego freelancera, specjalisty, który tym razem bezbłędnie odczyta oraz spełni jej marzenia i oczekiwania.
Druga droga to działasz sama, czyli sama pracujesz nad strategią. Czasem z pomocą speców od strategii. Pochylasz się nad Twoją misją, określasz wizję, pracujesz nad nagłówkiem, Twoim profilem, historią, Twoją i Twojej firmy. Pracujesz nad konkretną ofertą i cenami. W międzyczasie rozwijasz siebie w trakcie różnych warsztatów, i tych biznesowych, i tych duchowych. Zachęcam do wyboru tych, których w danym momencie rzeczywiście potrzebujesz. Takich, które pomogą Ci w rozwoju kompetencji, wspierających Cię w realizacji celów. A nie takich, które akurat wyskakują Ci w reklamach albo z których korzystała koleżanka. W tym przypadku ryzykiem może być tak zwane zbaczenie z drogi, czyli przyjmujesz lub wchodzisz w interakcję w różne atrakcyjne projekty, ale może wcale ich nie potrzebujesz na ten moment. Nie zawsze idą na konkretną chwilę w zgodzie z Twoją misją. I teraz obie drogi mają swoje plusy i minusy. Staram się dostrzec więcej plusów, ale najważniejsze, abyś wiedziała, co chcesz przekazać. Wiem tylko, że w obu przypadkach potrzebujesz wejść w głąb swoich pragnień. Ktoś może narzucić Ci swój plan, ale Twoja droga w social mediach musi być Twoja, na Twoich zasadach, według Twoich wartości. Można pracować nad kolorami, spójnością, identyfikacją wizualną, ale podstawą musi być Twój przekaz. Twoje przesłanie, to co na zewnątrz ma być odzwierciedleniem tego, co wewnątrz. Znając siebie i swoje prawdziwe pragnienia, unikniesz wielu błędów. Zaoszczędzisz pieniądze i dobrze zainwestujesz swój czas. A co najważniejsze, unikniesz frustracji, że działania w internecie nie przynoszą określonych założeń. Znam przypadki, że ktoś startuje z biznesem, określa go jeszcze, precyzuje ofertę i komunikację, a już zatrudnia agencję P R-ową. Albo kupuje usługę pozycjonowania czy reklamy, a na stronie właściwie nic jeszcze nie ma. Albo są opisy, o których mówię bla bla bla, z których nic nie wynika dla potencjalnego klienta. P R, marketing internetowy oferują świetne narzędzia. Uważam, że najpierw trzeba mieć sprecyzowaną komunikację, a dopiero potem iść z nią w świat. Na moim kanale YouTube znajdziesz nagranie, gdzie polecam dziesięć książek na początek w budowaniu marki, takich, które mogą Ci pomóc zajrzeć w głąb siebie, nie marketingowo, zwyczajnie, po ludzku, w głąb Twojego serca. Pobądź ze sobą w samotności chwilę dłużej, odpowiedz na kilka ważnych pytań, a właściwie podsumuj i uzupełnij najważniejsze elementy, aby zacząć działać coś więcej z Twoją rozpoznawalnością. Oto pięć podpowiedzi. Pierwsza. Dlaczego założyłaś Twoją firmę lub zakładasz?
Oprócz niezależności finansowej jest pewnie lub był jakiś ważny dla Ciebie element zmiany świata, przestrzeni wokół Ciebie, może zmiany myślenia ludzi, postępowania, może chciałaś zmieniać świadomość w jakiejś dziedzinie, wprowadzić inne spojrzenie, zaproponować rozwiązanie, którego nie ma na rynku lub jeszcze nie było. Dwa. Jaka jest Twoja wizja świata, który chcesz stworzyć? To powinno coś być takiego dużego, naprawdę dużego. Jeśli Twoje marzenia Cię nie przerażają, to znaczy, że są za małe. To słowa Richarda Bransona. Co chcesz pozostawić po Twojej śmierci? Ta wizja może być czymś, co zaczniesz robić, ale nie skończysz za swojego życia. Trzy. Określ swoją misję, czyli sposób, w jaki realizujesz lub będziesz realizować Twoją wizję tego wspaniałego świata. Cztery. Zrób dokładną listę produktów, oferty, która aktualnie masz w sprzedaży lub chcesz sprzedawać. I wróć do wizji i misji. Czy te produkty, które proponujesz, realizują ją? Tak naprawdę, uczciwie, odpowiedz na to pytanie. I pięć. Czym chcesz się dzielić z innymi? Zrób listę tematów, pomysłów, na przykład na posty. Nie patrz na to, jak zadowolić odbiorcę, czym zachwycić, jak zrobić mu przyjemność. Czym może być zainteresowany akurat na ten moment, jaki jest trend aktualnie na rynku. Nie zbaczaj z twojego kursu. Czym ty chcesz się dzielić, o czym pisać? Ale ważna rzecz, to musi być zgodne z misją, wizją, ofertą. Wszystkie pytania na te pięć punktów muszą być ze sobą powiązane. To znaczy, jeśli masz misję, to zapytaj siebie, czy wiąże się z wizją. Jeśli masz ofertę, to zapytaj siebie, czy ona pasuje do misji. Czy jest tym sposobem, w który ją realizujesz. Jeśli masz pomysły na posty, to co chcesz komunikować? To czy to wiąże się z wizją i możesz zaproponować jeden z Twoich produktów ze swojej oferty? Zachęcam do rysowania na dużej czystej kartce, żebyś zobaczyła to w formie grafiki. Wszystko musi do siebie pasować. Tyle i aż tyle. Za każdym razem zadawaj pytanie, czy to pasuje lub pomoże w realizacji mojej misji, mojemu dlaczego. Czy przybliży mnie do celu? Jeśli nie, to odpuść, nie rób tego. Wszystko zaczyna się w Twoim sercu i głowie lub gdzieś głęboko w Tobie. Skupianie się na tym, co powierzchowne i ulotne, nie wystarczy Ci na dłuższą metę. Szybko się znudzisz lub zmęczysz i stracisz swój cenny czas na zrealizowanie swojego życiowego planu. Zatrzymaj się w życiowym biegu i pomyśl, czego tak naprawdę pragniesz. I pamiętaj, najlepsze pomysły powstają w samotności, najgorsze w chaosie. Thomas Edison.
Dzięki, że byłaś tutaj ze mną. Zapraszam Cię serdecznie do odwiedzenia moich kanałów społecznościowych. Posłuchaj, obejrzyj, no i zacznij działać. Trzymam kciuki. Cześć!